Spotkałam po raz pierwszy pana posła Godsona kilka lat temu, myślę dwa, może trzy lata temu, na posiedzeniu Komisji do Spraw Rodziny Rady Miejskiej. Pan poseł zwrócił moją uwagę ze względu nie tylko na inność, ale także z tego względu, że był bardzo dobrze przygotowany do tego posiedzenia. To był pierwszy kontakt. Inicjatorem jest spiritus movens, jest sprężyną tego, w moim przekonaniu, niezwykle ważnego przedsięwzięcia. Partnerstwo na rzecz przeciwdziałania wykluczeniu społecznemu i ubóstwu w naszym mieście. Pan poseł, jak się okazało, znał wyniki naszych badań dotyczących sytuacji ludzi biednych. W pewnym sensie stanowili, te nasze badania stanowiły też inspirację dla pana posła. Rozpoczęło się budowanie tego partnerstwa od zaproszenia ludzi, ale nie tylko naukowców, także praktyków, ludzi, którzy pracują w organizacjach pozarządowych i co niesłychanie ważne, także w biznesie. Pan poseł ma niezwykłą umiejętność jakby konsolidowania, zbierania ludzi i tworzenia z nich zespołu. Pan poseł Godson jest osobą otwartą na ludzkie sprawy, jest bardzo ciepłą osobą i jest zainteresowany drugim człowiekiem. Dlatego dla mnie nie ulega żadnej wątpliwości, że każdy, kto potrzebowałby wsparcia albo pomocy, może się zgłosić do biura pana posła Godsona i z całą pewnością zostanie wysłuchany i będzie podjęta próba załatwienia, co najmniej podjęta próba załatwienia problemu tego człowieka.